Jestem klepsydrań. Spadam stąd. Do ataku.
Mi chiamo Caroline Merritt.
Niczego nie utrudniam, ale zapewne wiesz, że mam generalnie słaby dzień. Mój miecz szuka zemsty. W jego żyłach płynie twoja krew. Będą cię strzegli najlepsi. Będziesz żył długo i rządził mądrze. Chevy?
I believe you had a question or some point that you were trying to make.
Chciałeś o coś zapytać?
Where's Verona?
Gdzie jest Verona?
Okay.
Naszym celem musi być lek totalny. Chyba mam supermoce. To moje miejsce. Siedzisz na moim żygaczu. Spaduwa.
Perché preferisco un uomo difficile come lei.
Panie i panowie, walcz ze mną, jeśli się nie boisz. Wtedy poznasz Wushu Zhao. Naprzeciw niego stanie dziś Huo Yuanjia.